Wherever love goes, there is also misery. wszystkim, Styliston Action, witam bardzo serdecznie na następnym odcineczku. Skierujcie się 5! I, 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 i! Zanim pojedziemy do konkretów, zostawcie sobie czystą łapeczkę. Piękny oczywiście, prostokącik. No i, maleczki, możemy przejść teraz do konkretów, tak! Jak możecie pan też w ostatnim odcinku robiliśmy mega do super postaci sami, wiecie, że rabunku na. Zobaczmy co to było Sklep z jubile... Kudy sklep sklepsy z... Ta, too close, no sklep z taką fajną, wiecie Ej, dżewelery co nie? Jak coś się nazywa po polsku? Dżewelery eee, no wiecie, naszej O, sklep jubilewski, o, o to chodziło O to mi chodziło Hehe <ścoughs> No no i ogólnie tam niezły pitus był, pięć banik ludziska, w sumie w szoku jestem Misja w sumie dość ciekawa, no nie powiem wam Teraz lecimy do Michaela, bo w sumie Lubię być u Michaela, no nie powiem, że nie, więc chciałbym zobaczyć w sumie co tam u Michael'a będzie dzisiaj słychać Jakiego quest'a dla nas przygotował Woł oh, man Czy wy widzicie tą Precyzję jazdy Ta bezbłędna jazda bez żadnych błędów To jest niespotykane naprawdę Naprawdę ludziska, bo on tu specjalnie wyjechał, dlatego to już tak jest. Dajcie, po, postanowię przespać. <grym> Dobra, więc dojeżdżamy do celu. Oh, oh. Dzień dobry. Dobra, Ej Dobra, wchodzimy do środka. Dzień dobry. Oh, Mike, I didn't talk about Oh, hey, there you are. It was cracking. So, we all good? Hell yeah, we all good. We did. Yeah, you fucking A right, we did. So, here's the shot. Lester's offloading the gems. He knows a guy. Get us 50 cents on the dollar. <laughs> Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Woo. Cheers. So that's that, right? I hope so. The whole job. Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you? Davy. Long time no see. And what about Trevor? If that fruitcake realizes, no, no, finds out you're alive, you are DONE fucked. Hey, don't worry about Trevor. Trevor's dead. has got to <laughs> be. Besides, I didn't have nothing to do with it. Whatever the hell it is you're talking about. Huh? Really? Are believed to escape with millions of dollars worth of gems, oh, precious hey, stones, and hey, rings. Albert's story had a lucky escape when the thieves ran straight into it. Yeah, I was just doing my job and I say to this guy, hey, you gotta move these bikes. I don't know anything about that. <clears throat> this other guy runs out of the shop and me over. What the room. you forget thousands of things every day. You make sure this is one of them. That was pretty scary. <laughs> Back to you in the studio. You wanna get lit now, sugar? Tre Trevor, baby, you wanna you wanna smoke up now? Yeah. <laughs> don't do it, Johnny. Don't do it. Trevor, you' been with my girl again. <laughs> I'm speaking with you, asshole. Don't do it, Johnny. I, I told him, Trevor. I told him. We all get high. We all get high. But that don't make it right. <laughs> what the? Leave it. The crystal has got us, baby. But don't make it right. ain't <laughs> nothing right. Not what you done with me. I'm telling Johnny, leave it. <laughs> what I the? Trevor! I'm talking to you, motherfucker! Yeah! Viva Londi, yeah! What are you saying? <laughs> fucking my girl, man. It's wrong. Oh, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? Take <laughs> off your pants. Cowboy, alright, let's let's fuck. You think this is funny? Get them off! I told him to leave it, Trevor! <laughs> I told him. Leave it! Leave it! Shut up, Ron! I'm about to fuck me a method, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums. Huh? Fuck you, Trevor. Oh, I still love her. Ha. All right, cowboy, hey, I know, hey, come on. I don't mean nothing by it, man. I just. I know, this I know, cowboy, it's okay, man. Give me a. Hug. yeah. Co tu się What, what the shit. Cut. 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 Who the fuck are you speaking to? <laughs> Who? Who? I'm talking to you, huh? You fuck! Huh? Johnny, next time don't get in my fucking face. I just saw a fucking ghost and I got to hear your crap. Get up. Get up. Fuck you then. Wait. <laughs> <laughs> what the NIE! Klamka zapadła. Klamka zapadła! Klamka zapadła! Co to jest? Siądź do pick-upa Ja w ogóle tu ulicha jestem What the? Dobra, na jakimś, kimś jestem Gdzie ty się idziesz? Będzie wszędzie Wow! No w końcu się otknął. A tu fajny klimat, ja ale góra. Nie wiem, czym na poczęto, jest acusowane takie takie Ja pitole. Wow. ładnie tu jest. Zaje fajnie tu jest. Ty on cię dusza po tym jak jest, czy nie? Ujrzał nawet takim wó, wow. wyleciał z samochodu. He. To było nieziemskie. Jezu, ale fa...

Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again. <laughs> oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh? Hey, hey, cowboy. You mind that I fucked your old lady? Sorry. What was that? Well, no, no. no. You don't mind? Oh, because you're a dead man? And the <laughs> only sentient part of left is this little bit of brain? And the gristle on the end of my boot? Well, thank you very much, cowboy. Bullshit. Oh, I like it. Denial.

A to ja mam podążać czy ich rozbić? Oczywiście są na czerwono, więc w sumie nie wiem. To jest najciekawsze. Jakie fajne tereny są, ja pitole Dobra nie, no. No tego, tata, się nie spodziewałem. HEHEHE <grymne> Dobra. Co? Wrzucamy mu... No co, to, to kurde, mam pytanie. Czy ja powinienem zeszczelić, czy nie?

Idziemy prosto? A już myślałem! Bo co tak to dużo? Dobra, przyspieszyliśmy. Nie, no i naprawdę mi się podobają te klimaty. Dobra. Właśnie tyś mnie to zastanawia, dokąd jedziemy, Dokąd w ogóle idziemy? Ta Witzie, do pracy! on jest? Ha! Wiedziałem! Wiedziałem! Zrobiłem nie Niepotrzebny rush! to show you useless tricks Put me in place Dobra, e! <grym wylemi> What the Co to się tutaj dzieje tu do ulicha? Dobra, no spokojnie. Robię mnie z tej strony. A to sobie tak. Dobra, nice. Tam No Dobra no daleko Dobra Spokojnie tam coś leży, jakaś apteczka Uuuu. Ale pasieka Dobra, chyba laszujemy, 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 laszujemy Dobra. Tutaj, tutaj lasujemy. Na spokojnie, gdzie oni mogą być? Dobra. Idźmy sobie tu. Dobra, leży następny. Tam jest typek. Kurde, gościu. Udy mocno mnie uderzył. Udy niebezpiecznie tu jest. Sza, sza, tu. Coś podniosłem. Kij wie, co to było. No dobra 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 Dobra, dobra biegnie tu, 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 już to mnie uderzył. Dobra, leżeć. Leżeć. Przeładujmy sobie szelbę. Dobra, on się nie położył. Pisowałem. Pisowałem. Dobra. Przyładujmy sobie karabin? Cieki karabin szczelbę. Dobra leżeć. Leżeć. What the f... What the f Co to było? Leżeć? Kurde, kurde... Co?! Chyba... wow wow! łoł, wow. Dawaj, na, na motorze podjadę tam. Żeby mnie nie zestrzelili?

Nie, no, chodź! Ortega prowadzi całą miasteczkę! Nie, już nie! Ja pitole, jedziemy! Co jest? Pchamy, pchamy, pchamy! Dobra, pchamy, pchamy dalej! Not to them <laughs> what the fuck Trevor This is the fuck my soggy friend <laughs> you are out of business the lost MC are out of business the guns and crank in <laughs> this area go through Trevor Phillips Enterprise or they ain't going saying something they'll make it true Arrgh! this is happening <laughs> they're gonna greenlight you after this i don't like the way he's looking at me the shot callers ain't gonna be happy who <laughs> the i think he gets it I know yeah, you know. mm-hmm you sure you want to do this we was always cool no he's looking at me i always let you operate i didn't have to think about it i thought you was crazy man not stupid D! I don't like the way he's looking at me. Las is an international enterprise. I think he gets the message. Let's go. Let's get out of here, man. Quick. What? What? you? This is an unprecedented turn of events. I always said I was going to take over. Dude, what is this?

Zobaczmy sobie jak tu kamera wygląda na środku Wow man Idziemy tylko o setkę No cóż powolotko no Ale jak to się mówi bez pośpiechu I tutaj musimy wjechać Znaczy nie tutaj? Lamentowałbym co to znaczy lamentytowałbym Toto Zakameo. look at this. What is this, my friend? Some say, obsession With the secret truth That's a really weird thing to I don't need answers from that jump. out of the car, Ron. <laughs> time to think. To jest. Ga Co to jest? To jest garasz? Hmm. Dopiero ciekawe jest to, że mam się położyć do łóżka, a najciekawsze jest to, że ja tutaj jeszcze nigdy nie zapisywałem tej gry w sumie. To jest takie ciekawe. Dziwne w sumie. Pan Philips. O, apteczka. E, ciekawe. No i młodeczki, z tym nietypowym akcentem. Mogę, mogę się przejść w lustrze. Tutaj z wami młodeczki żegna, więc pamiętajcie, młodeczki, zostaw mi soczyste łapeczki. Pięknąć się po stoką dziku. No i młodeczki, z mojej strony to będzie wszystko, więc oczywiście Czoła!